I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it, like it or not, there is a moment meant for us. And now you made it, but I already played this. Not interested. Open your eyes, let's get it done. Take my hand, just follow me. Shadow and me are one.
Cześć! Z tej strony Martyna. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać film w stylu D I Y, w którym pokażę Wam, w jaki sposób przerobić swoją starą jeansową kurtkę oraz jak wykonać od podstaw transparentny choker i pas gorsetowy na talię. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was serdecznie do dalszego oglądania i zaczynajmy! Potrzebujemy jeansowej kurtki, ćwieków. Ja do swojej kurtki zużyłam dwa opakowania po sto sztuk, nożyczek, linijki, ołówka oraz nitki z igłą. Teraz przy pomocy linijki i ołówka wyznaczamy punkty, w których będziemy przyszywać nasze ćwieki. Ja zdecydowałam się rozmieścić je symetrycznie w odstępach pięciocentymetrowych. Dlatego odmierzam pięć centymetrów w górę oraz na boki i rysuję kolejne punkty. Tak samo robię z rękawami i tyłem kurtki. A teraz przechodzimy do przyszywania ćwieków. Jeżeli ktoś z Was tego nie robił, to już tłumaczę, jak to wykonać. Przebijamy kurtkę igłą od spodu, przeplatamy ją przez dziurki w ćwieku i ponownie przebijamy kurtkę od zewnątrz. Ja powtarzam tę czynność dwa razy, aby być pewna, że żaden ćwiek mi nie odpadnie. Pamiętajcie o zakończeniu nitki pętelką, koniecznie od wewnętrznej strony, tak aby nie było widać wystających nitek. Kurtka jest już skończona i prezentuje się tak. Przechodzimy teraz do wykonania chokera. Będziemy potrzebowali folii P C V, którą przy pomocy ostrego nożyka i linijki docinamy na kształt naszego chokera. I tak prezentuje się gotowy szablon. Teraz przy pomocy cążek wycinam otwory na kółeczka kaletnicze. Po ich włożeniu zaciskam je kolejnymi cążkami.
I teraz mamy już końcowy etap, czyli przeplatanie chokera wstążką lub jak ktoś woli rzemykiem. Przeplatankę zakańczam kokardką. Tutaj w wersji z czarną wstążką. Zabieramy się za pas gorsetowy. Tak jak w przypadku chokera, wycięłam odpowiedni szablon z folii P C V. Wyznaczyłam punkty, w których zrobiłam otwory na kółeczka kaletnicze, a po ich zaciśnięciu pozostało mi tylko przepleść pas białą wstążką i gotowe. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się film, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, a ja zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama Nothing for Later, na którym możecie zobaczyć więcej zdjęć z dzisiejszej sesji oraz innych. A my widzimy się w kolejnym filmie. Pa!